Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was opowiastkę na temat technologii. I wcale nie mam na myśli komputerów, smartfonów albo internetów. Wiecie doskonale, że to nie jest moja bajka. Mam na myśli technologię produkcji albo technologię wykonywania wyrobów z drewna. No dobrze, możecie sobie zadać pytanie, a co to ma wspólnego z waszymi małymi warsztacikami, komórkami lokatorskimi, przerobionymi na mini pracownie, czy wręcz nawet tylko na marzenia o posiadaniu własnego miejsca do pracy w drewnie? Otóż ma. To jest taboret. Albo ryczka, jak to się mawia w Wielkopolsce. Jakieś pięćdziesiąt albo nawet sześćdziesiąt lat temu ten taboret zbudował mój dziadek. Naprawdę i nie zmyślam. Tak było. Widocznie wówczas z bliżej nieznanych mi powodów ludzie odczuwali potrzebę budowania taboretów. Dzisiejsze pokolenia powinny również odczuwać taką potrzebę, ponieważ taki taboret to doskonałe studium procesu technologicznego. Innymi słowy, chodzi o to, że wszystkie czynności i operacje oraz sposoby posługiwania się narzędziami, maszynami występują we wzajemnym powiązaniu, dając w rezultacie proces technologiczny konkretnego wyrobu. Mówiąc jeszcze prościej, chodzi o to, żeby mieć plan. Ok, po co plan? Hobbysta nie potrzebuje planu. Plany są dla zawodowców, ewentualnie dla przemysłu. Przecież to tak jakby zmuszać punkrokowca do ćwiczenia gam na gitarze. Tak też można, ale ten kanał jest właśnie o ćwiczeniu stolarskich gam. A ogarnięcie procesu budowy takiego prostego taboretu to no, taka stolarska pentatonika. Postaram się wszystko wyjaśnić, ale po kolei. Według definicji z podręczników nauki zawodu podstawą jest rysunek gotowego mebla oraz tak zwane warunki techniczne zawierające objaśnienia stanowiące uzupełnienie samego rysunku roboczego. Co to są za objaśnienia? No, począwszy od nazwy samego przedmiotu, przez wszystko to, czego nie da się umieścić na rysunku, opis samej konstrukcji, opis charakterystycznych połączeń, opis sposobu wykończenia powierzchni, dopuszczalne wady, zarówno tam materiału, jak i samego przedmiotu. Tak więc skuteczny plan, plan działania <laughs> powinien zawierać rysunek i warunki techniczne. Kiedyś obowiązkowo wykonywało się jeszcze tak zwany graficzny schemat procesu technologicznego i dopiero taki zestaw był kompletną dokumentacją.
Oczywiście opracowanie technologii wyrobu nie oznaczało, że jest to jedyny sposób budowy danego przedmiotu. No, przecież inaczej buduje się jeden taboret, a inaczej wygląda produkcja przemysłowa taboretów, o ile ktoś jeszcze potrzebuje taboretów. Natomiast taki taboret to doskonała okazja do omówienia technologii budowy w warunkach warsztatu niezmechanizowanego, jak i warsztatu wyposażonego w obrabiarki mechaniczne. Podstawą naszych rozważań niech będą podręczniki. Stolarstwo, część pierwsza, autor Stanisław Górecki, standard u mnie, oraz Jurkowski, Edmund, Stolarstwo, część druga. Zacznijmy od warunków technicznych. Wymiary w milimetrach, wersja książkowa to czterysta pięćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt. Wersja dziadkowa to dwieście siedemdziesiąt na trzysta czterdzieści na dwieście czterdzieści pięć i przyznam szczerze, że wersja dziadkowa jest bardziej proporcjonalna. Materiał według podręcznika to tarcica stolarska sosnowa trzeciej lub czwartej klasy, grubość tarcicy na siedzisko, oskrzynię, łączyny oraz uchwyty mocujące siedzisko do skrzyni to dwadzieścia pięć milimetrów, na nogi czterdzieści pięć, wilgotność drewna osiem do dziesięciu procent, co jest już wartością nieaktualną, biorąc pod uwagę dzisiejsze bardzo suche mieszkania. Taboret dziadkowy został zbudowany głównie z tego, <laughs> co było pod ręką. W większości z robinii akacjowej o bliżej niesprecyzowanej wilgotności. Dopuszczalne wady drewna to małe i zdrowe sęczki wrośnięte, o ile nie występują w miejscach złączowych. Niedopuszczalne wady drewna to gniazda żywiczne, sinizna, pęknięcia, kręty układ włókien i tak dalej. Jak to tłumaczyć? Chodzi o to, żeby nie poplamić tyłka żywicą wypływającą na powierzchnię siedziska oraz żeby taboret był ładny i żeby ręczna obróbka nie była zbyt trudna. Konstrukcja. <laughs> Oskrzynia i łączyny połączone z nogami na czopy proste i wklejone w gniazda wydłutowane w nogach. Właściwie to mógłbym zacytować dosłownie opis książkowy, ale w tej sytuacji chciałem tylko powiedzieć, że taboret mojego dziadka został wykonany nieco inną techniką. <laughs> Oskrzynia została połączona z nogami przy pomocy złącza płetwowego, zabitego gwoździem, natomiast siedzisko jest po prostu przybite do oskrzyni. Pytanie, czy jest to błąd wykonawczy? Odpowiedź najbardziej poprawna, to zależy. Z perspektywy planowania technologii budowy najbardziej interesujący jest dla mnie graficzny schemat całego procesu. Przedstawia się go w formie tabeli zawierającej wszystkie niezbędne informacje dotyczące całej budowy, łącznie z czasem potrzebnym do wykonania każdej czynności. I tutaj gwiazdka.
Analizując tabelę, dowiemy się, że doświadczony stolarz powinien zbudować ten taboret ręcznymi metodami w siedem godzin i trzydzieści minut. Uczniowi zajmie to nieco dłużej, bo trzydzieści godzin. Oczywiste pytanie, jakie się nasuwa, ile czasu zajmie produkcja analogicznego taboretu w warsztacie zmechanizowanym? Otóż według podręcznika Edmunda Jurkowskiego dziewiętnaście minut, czyli jedną dwudziestą czwartą czasu potrzebnego na budowę całkowicie ręczną. To dobrze czy źle? Dalej w podręczniku Jurkowskiego czytamy:
Metody produkcji nie są i nie powinny być niezmienne, lecz należy je stale przepracowywać i opierać na postępie technologicznym, na przykład przy wprowadzeniu nowoczesnej obrabiarki, obmyśleniu i skonstruowaniu nowego przyrządu do starej obrabiarki i tak dalej. Wszystko to wpływa niejednokrotnie na zupełną zmianę metody produkcji. Cel tych zmian, idących z postępem technicznym, powinien być zawsze ten sam: poprawienie jakości i zwiększenie liczby wyrobów przy jednoczesnym skróceniu czasu produkcyjnego.
Koniec cytatu. Czy w kontekście potrzeb dzisiejszego pasjonata hobbysty, który szuka w swoim hobby wytchnienia i relaksu, ten cel ma sens? Czy w ogóle przenoszenie profesjonalnych schematów działania do swoich hobbystycznych projektów nie zabije całej radości z wykonywania swojej pasji? Co do wielu pytań nie widzę innej odpowiedzi niż legendarne to zależy. Natomiast na ostatnie pytanie odpowiadam, zawsze warto wykonać jak najbardziej szczegółowy plan, a świat profesjonalnego rzemiosła oferuje gotowe rozwiązania, które wystarczy zaadaptować. Z doświadczenia wiem, że dobrze zaplanowane projekty są najprzyjemniejszymi projektami. Mają też większą szansę ukończenia niż te, nazwijmy to, spontaniczne. Wróćmy jeszcze na chwilę do schematu procesu technologicznego naszego taboretu w podręczniku Góreckiego. Przyjrzyjmy się czasom poszczególnych procesów. Z tabeli jasno wynika, że najbardziej pracochłonne jest struganie na grubość i szerokość oraz dłutowanie gniazd. Razem zajmują one sto czterdzieści dwie minuty. Zastąpienie tych czynności obróbką maszynową pozwala nam skrócić czas projektu o ponad dwie godziny. Współczesny rynek oferuje nam oczywiście ogromną ilość rozwiązań, wszelkiej maści wyrówniarki, grubościówki oraz tam dwa w jednym. Przyspieszą proces, przyspieszą proces znacznie. Gniazda czopów oraz same czopy można również wykonać przy pomocy odpowiedniej obrabiarki. W dalszej kolejności ręczne przerzynanie materiału zajmuje czterdzieści minut. Dla taśmówki albo tarczówki to błysk. Narzynanie czopów? Obrabiarka z odpowiednim zestawem frezów to kolejne trzydzieści cztery minuty zaoszczędzone i tak dalej, i tak dalej. Więc pozostaje podstawowe pytanie, po co się męczyć?
Każdy się męczy ze swoich powodów. Dla mnie powód był zawsze jeden i jest on doskonale widoczny w samej tabeli procesu budowy. Stanowisko robocze, strugnica stolarska. Budując ten taboret ręcznymi metodami spędzam te siedem albo nawet trzydzieści godzin przy jednym stanowisku, w jednym miejscu, miejscu, na które mnie stać. Pewnie na takie miejsce stać również Ciebie, o ile jesteś dostatecznie zmotywowany do działania. I tak się składa, że jest to jakieś pięć metrów kwadratowych. pięć M dwa. Teraz już wiecie, dlaczego tak nazwałem mój kanał. Czy to oznacza, że amator jest skazany na ręczne narzędzia? Absolutnie nie. Porównanie tabel w Góreckim i Jurkowskim wskazuje wyraźną różnicę pomiędzy pracą jednostanowiskową a wielostanowiskową w zakładzie zmechanizowanym. Nie oznacza to jednak, że posiadając malutki warsztacik, nie możemy używać elektronarzędzi. Zmienia się jedynie przebieg procesów, które Jurkowski nazywa potokami. Dodam jeszcze, że podawanie czasów wykonania, i to jest ta gwiazdka, o której mówiłem wcześniej, podawanie czasów wykonania poszczególnych operacji jest zupełnym wyjątkiem i spotkamy się z tym tylko w tym szkolnym przykładzie wykonania taboretu.
Autorom chodziło jedynie o, cytuję, podkreślenie niepomiernie korzystniejszej pracy w warunkach postępu technicznego. Koniec cytatu.
A prawda jest taka, że dokładne określenie czasu budowy danego wyrobu jest ściśle zależne od bardzo wielu czynników, różnych dla różnych warsztatów. Już w nadchodzących filmach spróbujemy przeanalizować te czynniki. Oczywiście w rzeczywistych realizacjach i uwzględniając realia, jakie są w moim warsztacie. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.